Cześć, witam Was w kolejnym vlogmasie na kanale Ekokreatywna. Słuchajcie, dzisiaj idziemy na zakupy, będzie relacja, zakupy, stylizacje w modnych trendach z Tekstylowa w Niepołomicach. Byłam teraz drugi raz tam. Jest to fajny sklep, niestety nie ma tam przymierzalni, więc tylko takie migawki sprzed lustra. Ale naprawdę kupiłam super rzeczy w modnych trendach, super torby. Naprawdę rzeczy takie i vintage, i zupełnie teraz modne i pokażę Wam to oczywiście w modnych stylizacjach. Będę omawiać też przy okazji trendy bieżące i oczywiście są to rzeczy w super składach. Słuchajcie, ja kupuję wyłącznie rzeczy z bardzo dobrymi składami lub idealnymi składami naturalnymi, więc polecam Wam ten kanał. Nie tylko na święta, nie tylko w czasie vlogmasów, ale też na nowy rok. Subskrybujcie koniecznie, jest to ogromnie dla mnie ważne. No i polubiajcie filmiki, jest to dla mnie nagroda za tę całą pracę wykonaną teraz w czasie tych vlogmasów, codzienne filmiki. Jest mi też ogromnie miło z Wami rozmawiać i bardzo, bardzo doceniam każde polubienie i każdą subskrypcję, więc zapraszam. Zobaczycie za chwilę zakupy, stylizację, no i oczywiście okienko, kolejne okienko z mojego polecajkowego kalendarza prezentownika. Adwentowego kalendarza, dodajmy. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Lecimy, słuchajcie, najpierw do okienka, a potem już do konkretnych zakupów i z nimi stylówek. Kolejne okienko. Słuchajcie, dla moich widzów stałych to już nic nowego, bo już polecałam kilka razy, nawet chyba. Meteoryty Guerlaina. Słuchajcie, ja te meteoryty kupiłam w życiu tylko 2 razy. I to jest produkt, który się ma bardzo długo. Dlatego uważam, że opłaca się go kupić. Przepięknie pachnie. To jest coś w rodzaju Photoshopa <laughs> w kulkach. Są to rozświetlające kuleczki do twarzy. Ja kupuję taki neutralny, to znaczy, że trochę tuszuję. Każdy kolor retuszuje trochę inne problemy. Rozświetla cerę. Nie nadaje koloru, tylko właśnie taki lekki, bardzo, bardzo rozproszony, taki świetlisty efekt daje na twarzy. Absolutnie nie żaden błyszczący, tylko właśnie powoduje, że bez Photoshopa cera wygląda na dużo świeższą, przyjemniejszą. Może być i na dzień, i na wieczór. Ja to stosuję na przykład w teatrze, na scenie, bo ja nie daję podkładu, tylko mam te kremy CC, później daję właśnie te kuleczki, no i inne elementy makijażu, wiadomo, tam róż i tak dalej. I to jest coś, co superowo działa.
I używam to też do filmików. Naprawdę jest to fajne i no ten konkretny, nowszy, to jest drugi w życiu, tak jak mówię, który mam. Tamten miałam chyba z 7 lat, jak nie dłużej. A ten mam już drugi rok albo trzeci rok. W każdym razie, no jak widzicie, nie zużywa się za szybko. No może jakbym stosowała kilka razy dziennie, to tak, ale stosuję go tak powiedzmy 2-3 razy w tygodniu. Tak jak mówię, też na scenę. No i ma jedną gąbeczkę. W środku ja wsadziłam dwie, bo się lepiej trzyma, się mniej niszczy. Przepiękne opakowanie metalowe. Meteorite. To jest chyba 02, słuchajcie, tak. 02 Clear Light. Nie żadne brązujące, nie żadne tam koloryzujące, tylko takie właśnie rozświetlające, rozpromieniające skórę. I akurat kupiłam to w zestawie z takim pędzlem. Czasem bywają te zestawy, patrzcie, bo te pędzle same sobie są dość drogie, a w zestawie chyba było na promocji, nawet nie wiem, czy ten pędzel nie wychodził za darmo. Właśnie pędzel idealny i w miękkości, i no po prostu w kształcie i tak dalej. Idealny do tych perełek, do tych meteorytów i jest superowy. Wcześniej go nie miałam, kupiłam go z tym drugim opakowaniem i jestem szczęśliwa, że to zrobiłam, bo naprawdę nie ma lepszego pędzla do tych meteorytów. Świetnie to działa i jest w takim fajnym opakowaniu. Więc mega Wam polecam jako coś, co można mieć na lata, jako taki produkt właśnie wykańczający na wieczór, albo właśnie jak chcemy trochę przymęczoną skórę, troszkę zmęczeni, rozświetlić pięknie bez efektu podkładu czy maski. Tadam! Guerlain. Kochani, zacznę od razu naprawdę od mega perły. Sukienka, którą mam na sobie w kolorze takim bardzo, bardzo jasno-szarym, takim prawie że białym szarym. Jest od supermarki, jest to Marc Cain. I sukienka jest z kaszmiru, nie wierzyłam, słuchajcie, że ją znalazłam. Faktycznie na wieszaku może nie wygląda jakoś tak super, wiecie, bo to jest prosta sukienka, to jest taka sukienka w modnej, takiej tubowatej, nowoczesnej formie. No i wiele, szczerze mówiąc, wiele osób tego typu rzeczy nie docenia. To jest taki minimalizm, ale w najlepszym wydaniu, naprawdę. Przepiękna sukienka w dobrym na mnie rozmiarze. Ja do tej sukienki muszę trochę nosić halkę pod spodem, więc może to troszeczkę się tam odznaczać, ale wiecie co, ona się po prostu za bardzo trochę przykleja, mimo kaszmiru. Ja mam grube rajstopy i tylko w takich rajstopach w zimie mogę chodzić w tej sukience. No i oczywiście tutaj mierzę Wam tą sukienkę z pasującymi w identycznym kolorze traperkami i rajstopami takimi ażurowymi oraz z paskiem od Donny Karan, to co mam teraz na sobie jest super, moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. Potem dałam też sobie zamszowy paseczek, mógłby być też paseczek w identycznym kolorze, w takim albo w kremowym i wtedy byłaby taka cała śnieżna stylizacja. Ale mierzę Wam tu też do takiego płaszcza z niedawnych zakupów z 100% wełny, takiego cieniutkiego, bardzo, bardzo milutkiego, z kapturkiem dwustronnego. Też uważam, że wygląda to superowo. No i Zobaczycie później jeszcze tą sukienkę do jednej jeszcze rzeczy, która będzie tutaj też być może dostępna dla Was. Jeżeli coś nie zostawiam sobie albo nie jest to dla kogoś już przeznaczone z moich znajomych, tam klientów, rodziny i tak dalej, to będzie można sobie do mnie napisać na modaekokreatywna@gmail.com. Być może niektóre z tych rzeczy wylądują później do sprzedaży na Vinted, więc możecie pisać i rezerwować ewentualnie je. Także zachęcam. Tymczasem idziemy dalej. Słuchajcie, bo naprawdę, naprawdę super rzeczy. Mam tylko jedną spódnicę i ta jedna spódnica jest z bawełny. Nie ma tu niestety żadnej firmy, natomiast jest to 100% bawełna i to jest spódnica w dużym rozmiarze. Na mnie jest za duża, ona ma gumę, więc się trzyma, ale zobaczcie, że to spokojnie nawet do XL-ki jest spódnica w pięknym, bardzo modnym czekoladowym kolorze. I taką spódnicę do kowbojek, tak jak ja tu Wam pokazuję, możecie spokojnie nosić nawet w zimie. Właśnie kowbojki, fajny sweter, kardigan, cokolwiek, golfik do tego. Ja tutaj mierzę do beżowego golfa z wełny, właśnie do kowbojek i do różnych dodatków. Można do jakiejś futrzanej torebeczki i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę jest dużo możliwości noszenia takiej spódnicy w każdej porze roku, ale ona się będzie też idealnie nadawać na lato. Na pewno będzie nadal modna, bo brązy, czekolada zostają z nami. Na pewno na nowy sezon, słuchajcie. No i teraz sweterki. Pierwszy sweterek, który też zobaczycie zaraz właśnie z tą spódnicą, jest to marka Covers, 75% wełna, 17% angora, ma tylko dodatek 6% nylonu. To teraz to się tak robi odwrotnie, że 6% to zwykle jest wełny w dodatku. <laughs> Made in Hong Kong. To jest taki vintage sweterek, ale w najmodniejszych trendach. Patrzcie, kremowy, w brązowe takie krowie łatki. No cudny jest. Przepiękny sweterek i się trafił, że jest i w takim składzie, i w takich trendach, jakie są właśnie teraz najmodniejsze. Jest to taki mały kardyganik, w dodatku w fajnym kroju, takim lekko oversize'owym, ale nie jest jakiś właśnie duży, tylko w małym rozmiarze S, więc być może to jest sweter właśnie dla mnie. Zobaczcie, do tej spódnicy i do takiej z merino bluzeczki pod spód, takiej na ramionczkach, takich grubych. Moim zdaniem bardzo fajnie wygląda, ale ten sweterek będzie wyglądał też fajnie do brązowych spodni. Mega będzie super do takich szerokich, bo jest wąski u góry. Będzie do kaszmirowej spódnicy długiej fajnie wyglądał też, na pewno. Także super zakup według mnie. Kolejny sweter to golfik z wełny 100%. Minimalnie jest gryząca ta wełna, ale nie na tyle gryząca, że nie da się wytrzymać, bo to nie jest taki sweter jak z góralskiej takiej wełny. Ma wyciętą metkę. Granatowy golfik w małym rozmiarze. On jest taki, myślę, maksymalnie do M-ki. Taki w normalnym kroju. Wycięte metki, ale to jest na pewno wełna.
To absolutnie nie ulega wątpliwości, że to jest wełna, to czuć w dotyku po prostu. Jest w stanie idealnym. Ciemny granat, taki prawie że czarny granat. Oczywiście do granatowych jeansów, do kowbojek i mierzę Wam bodajże też do... I chyba mierzę Wam też do takiego kożuszka mojego brązowego. Tak mi się właśnie wydaje, że zmierzyłam go tak trochę na lata 70. Te spodnie flare leg, takie szersze nogawki, fajnie wyglądają do stylu lat 70. Sweterek do wszystkiego, słuchajcie. No i teraz perła również tych zakupów. Jedna z... Świetna kamizela. Jest to niestety chyba norka, ale przepiękna w idealnym stanie. Rozmiar SM. Bardzo modne są teraz akcesoria futrzane i będę mierzyć Wam tą kamizelę zarówno do spódnicy, chyba do tej spódnicy i do tej sukienki właśnie. I jeszcze dodatkowo mam taką mówkę w identycznym czekoladowym kolorze. Piękny, bardzo modny teraz kolor. Słuchajcie, taka kamizelka jest z odzysku, więc tu się już nie czepiajmy. Wiadomo, że nowej bym w życiu nie kupiła. No i szkoda mi było wręcz jej zostawić, bo jest bardzo ciepła, bardzo modne teraz akcesorium. Nie musimy się koniecznie przyznawać, że to naturalne futro, nawet lepiej nie w sumie. Teraz łudząco podobne robią sztuczne futra, także naprawdę wyglądają praktycznie nie do rozpoznania. I <laughs> no, szkoda, żeby to wylądowało na śmieciach, słuchajcie. Bardzo byłoby szkoda. W każdym razie do tej mówki wygląda rewelacyjnie i właśnie czy do spodni, do eleganckich spodni szerokich też by super elegancko wyglądało. Także bardzo piękna rzecz, słuchajcie. No i głównie teraz pokażę Wam jeszcze torebki. Jedna torebka wystąpiła w Metamorfozie ostatnio, to sobie zobaczcie, bo była przepiękna i pokażę Wam w kolejnym vlogmasie, w poniedziałek lub wtorek, któryś z tych pierwszych dni w przyszłym tygodniu, jak się czyści takie torebki. Jedna pani mnie prosiła o porady, jak czyścić torebki z lumpeksu i pokażę Wam, czym czyszczę. Wiecie co, ja nie zajmuję się tym profesjonalnie, więc też nie kupuję bardzo profesjonalnych produktów, po prostu pokażę Wam, jakie takie codzienne produkty, takie proste, z dostępnych ogólnie sklepów lub czasem z internetu możecie użyć, żeby wyczyścić sobie torebkę. Ona nie była bardzo brudna, ale tam miała takie drobne niedoskonałości. Ze skórzanymi jest prościej, ale to też Wam opowiem właśnie już we vlogmasie. To będzie taki vlogmas poradnikowy, powiedzmy. Kupiłam nerkę. Rzadko takie rzeczy kupuję, ale słuchajcie, nerka jest ze 100% skóry. To Wam pokażę. Włoska nerka ze skóry, z podszewką, elegancka i tak dalej, czyściutka, jak nowa.
Kompletnie nie moja kolorystyka, ale rzecz jest świetna. I wiecie co? Bardzo, bardzo fajna skóra, nowiutka rzecz, idealna, jeśli ktoś lubi ciepłe barwy. Taki fajny, trochę jakby etniczny pasek. On ma w sobie taki czekoladowy brąz też, więc ja tutaj właśnie Wam zmierzyłam do tej spódniczki, która jest nadal dostępna. Jak ktoś kupi nerkę, to spódniczka w rozmiarze M będzie 50% taniej. Spódniczka jest też przepiękna od marki Noisy May, bardzo dobra marka i droga. I to jest bardzo modny teraz i linia A jest bardzo modna i taki sztruks. Przepiękny kolor i właśnie moim zdaniem idealnie do czekoladowego brązu, do rudego, do pomarańczu. Piękna, nowa nerka, słuchajcie, naprawdę no mega. Piękna jest. Ideał. Jak ktoś lubi chodzić na spacery, ma psa na przykład i chodzi na takie, albo po prostu na zakupy, lubi takie bardziej sportowe akcesoria, to to jest ideał. Fajny może być też prezent, bo jest to praktycznie nowa rzecz. A, i słuchajcie, jak ktoś kupi tą nerkę, to też dostanie ode mnie prezent świąteczny. W podobnych kolorach, bo posiada tutaj właśnie takie trochę zestawienie, jak tam białe z takim brązem, z szarym na tym pasku jest i pomarańcz, jedwabna apaszka, nowiutka. Stan idealny, ręcznie farbowana apaszka w fajnym kolorze dla osób, które lubią pomarańcz i lubią takie ciepłe barwy. Słuchajcie, kupiłam jeszcze torbę. Jest świetna ta torba, ze skóry również. Patrzcie. Z takiej naprawdę fajna. No zobaczcie, jaki piękny odcień czerwonego. Ja rzadko noszę czerwony, ale taki odcień uwielbiam. I będzie pasował do kurtki mojej malinowej, do świątecznych rzeczy, do płaszcza, który niedawno kupiłam. Takie właśnie stylówki Wam pokażę. Piękna, przepiękna, w super stanie torba skórzana. Troszkę właśnie trzeba ją odczyścić. Ja Wam pokażę, jak to czyszczę sobie, jak sobie to potem natłuszczam. Można użyć oczywiście profesjonalnych past, ale nie trzeba. Tutaj środek Wam pokażę, też jest, o, firma i widać, że to jest skóra duża, przestronna torba i posiada takie ucho, dzięki czemu można tą torbę też dać sobie na ramię. No mega. Mega w super stanie, piękny kolor czerwieni. Taki odcień czerwieni, którego szukałam i który zawsze się sprawdza. I fajny też rozmiar jest tej torby, że ona nie jest taka ani za mała, ani jakaś taka bardzo sztywna. Ja wolę tego typu torby. Bardzo mi się podoba, słuchajcie. Udało się mega. Także słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. <laughs> Już wszystkie zakupy. Nie ma tego dużo dzisiaj, ale ostatnio właśnie robię takie mniejsze zakupy, ale za to jakościowe i to Wam też polecam, słuchajcie. Także kochani, pozdrawiam. Zobaczymy się już w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pozdrowionka i trzymajcie się przed świętami cieplutko.